Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, ścinam wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas na wbicie sobie kolejnej postaci na 30 rank. Tym razem będzie to, moi drodzy, Bea. Jak widzicie, mam aktualnie 952 pucharki, 12 pasy na gorącej strefie, idzie nam naprawdę bardzo fajnie. Jeżeli chcecie, abym wbijał kolejne postacie na 30 rank, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę. Umówmy się tak, 5000 łapek w górę, to wbijam postać na 30 rank, tą co napiszecie w komentarzach i będzie miał ten komentarz najwięcej lajków, więc jeżeli tak chcecie, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie również kanał, żeby takiego odcinka nie przegapić, lecimy po 400 tysięcy subskrypcji, no i pamiętajcie, kodzik Panda w sklepie, bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie, więc jak cokolwiek kupujecie, pamiętajcie właśnie o kodzie Panda. Wpadajcie również na mój drugi kanał, kanał Panda, moi drodzy, tam też wlatują odcinki, najlepsze momenty z live'ów, więc gorąco polecam sobie tam wpaść. Oraz oczywiście zasubskrybujcie, znaczy zasubskrybujcie, ja gadam, zaobserwujcie mnie na Instagramie, widzowie. Kto z was jeszcze mnie nie obserwuje na Instagramie, to wpadajcie właśnie na Instagrama i możecie mnie tam zaobserwować, bo tam też wlatują fajne rzeczy, możecie dołączyć do kanału nadawczego, tam też wrzucam jakieś różne rzeczy, których tutaj nie wrzucam, więc myślę, że warto wbić. A na kanale nadawczym mamy prawie 3000 ludzi, prawie, tam jeszcze brakuje chyba, nie wiem, z 50 osób, więc jak chcecie, no to wpadajcie właśnie na kanał nadawczy, no i wbijajcie na Instagrama, bo powoli dobijamy do 50 tysięcy followów. Dobra, no powiem wam, że idzie nam naprawdę bardzo fajnie tutaj. Bea, potężna postać, moi drodzy, na tą mapkę. 38% już mamy, no wygląda to na szybkie zwycięstwo, ale jeszcze zobaczymy, jeszcze widzowie zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, tutaj Surge'a szkoda, że nie dobiłem tego poka, jakbym znokautował, to by było fajnie. Mało brakło, dobra, walnijmy sobie ten gadżet, niech się oni podsuwają od nas. Dobra, trafiliśmy Poko, pięknie. Surge, moi drodzy, idzie, no sam Surge nic nie robi, ja nie wiem, my widzowie gramy, jakbyśmy grali na, nie wiem, 500 pucharków, no zobaczcie, to są tak łatwe wygrane, tu dosłownie to idzie, widzowie, jak po maśle, no zresztą 12 win streaka, no to <laughs> widzicie, co tu się dzieje, to jest po prostu knockout, knockout totalny, my tu i tak knockoutujemy, że oni nie są w stanie nic zrobić. 91% już mamy, no teraz jeszcze udało mi się wejść na chwilę, ale co to jest za wejście, jak właśnie Spike wali Hypercharge'a, Surge'a już nie ma, Poco jeszcze jest dobijany, bardzo ładnie, no i co, jesteśmy w strefie 93%, no i nic nie mogą zrobić, widzowie, niestety nic nie mogą zrobić, bardzo fajnie. Kolejne zwycięstwa na naszym koncie, 960 już coś pucharków, zaraz zobaczymy ile dokładnie. 900, moi drodzy, 63, 963 pucharki, więc jak widzicie, no idzie naprawdę bardzo dobrze, 13 pasy, lecimy dalej, chyba 4 giereczki i będziemy mieli 30 rank. Zobaczymy, kogo nam tutaj dobierze. Znaleziono graczy 3 na 6, więc jestem ciekaw. Dobra, 6 na 6 już mamy, w miarę szybko dobrało. Zobaczymy, czy to jakiś potężny team comp, czy nie. Ciekawe, czy mają niki. Mają niki. Dobra, jest Clancy. Clancy powinien być w miarę trzymany na dystans. Spike'i w sumie zależy, jak zagra nasz. RT i Szczur, no nie powiem, mam w miarę ciekawy ten team comp. RT tutaj mało razy widywałem, ale RT ma daleki zasięg, więc może być tutaj dosyć dobry. Okej, szczur poszedł na naszą stronę, a tam jest Clancy. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj jakbyśmy tego szczura ściągnęli albo chociaż trafili tego wariata. No na razie RT mnie nie trafi, więc to jest ten plus, że RT tutaj tak gra, że mnie nie trafia, więc jest dobrze. Clancy'ego musimy na pewno na dystans trzymać, żeby on tutaj nie ładował sobie tego poziomu, ale widzę, że już naładował, moi drodzy, niestety srebro, więc w miarę szybko mu to poszło, więc trzeba będzie uważać. No i zaraz trzeba znokautować tego wariata, moi drodzy, tutaj, co gra na RT, bo on tutaj może mocno trzymać na dystans, ale już jest dobrze. Już jest dobrze, moi drodzy, tylko nie mamy za bardzo jak tam przejść, bo oni kampią w krzakach i jakbyśmy wbili chociaż na chwilę na tą strefę, to by nas znokautowali. Kurczę, niestety dobił mnie tym RT, ale widzę, że ładujemy ich strefę. Powoli przejmujemy tutaj, moi drodzy, przewagę. Jest ok, 60% praktycznie mamy. Oni nadal jeszcze do 50 nie doszli. Chodzi ten szczurek na strefkę naszą. Dobra, jest ok. Nie, no dobra, jest dobrze, jest dobrze. Powinniśmy to wygrać, tak szczerze. Wydaje mi się, że powinniśmy to wygrać. 70% już mamy. Tutaj fajnie jeszcze znokautowany ten wariacik. Tutaj szczur coś tam może zdziałać. Ja na razie zostawię, moi drodzy, naszego kolegę szczura u nich, a spróbuję z tym szczurem walczyć, żeby on tutaj za bardzo nam nie naładował. No dobra, nasz szczur sobie radzi naprawdę bardzo dobrze. Dobijamy jeszcze tamtego wariata, pięknie. Nawet nie używałem gadżetu, nie wiem czemu, widzowie. Już to naprawiamy. Cyk, leci fajny gadżecik, pięknie. Jeszcze teraz zaraz użyjemy sobie kolejnego, bardzo dobrze, 98%. No i mamy kolejne zwycięstwo, widzowie, 14 pasy. 14 pasy. No powiem wam, że naprawdę idzie świetnie, aż się prosi o powiedzenie pewnego, moi drodzy, pewnych dwóch słów, które często wypowiadam, jak idzie bardzo dobrze, ale żeby nie zapraszać, nie będę je wypowiadał. Jeżeli wiecie, jakie to słowa, napiszcie w komentarzach, moi drodzy. My lecimy dalej. Trzy giereczki nas dzielą od wbicia kolejnej 30 rangi na moim koncie i będzie nią B. Zobaczymy, kogo nam dolosuje. Znowu dobrał teama. Zobaczmy, czy będą mieli niki, czy nie mają niki. Gale, Surge i Colette, z tego co widziałem. Okej. No, ciekawy team comp, ale myślę, że możemy sobie poradzić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Gale może być troszeczkę wkurzający. Koletka trochę może fajnie defi tego szczurka naszego, ale myślę, że do ogarnięcia. No i widzę, że Surge tam znokautował akurat naszego szczura, więc to na pewno nie jest zbyt dobra nowina dla nas, ale na spokojnie, na spokojnie. Na razie to jest, widzowie, początek rozgrywki, więc tutaj na tej mapce na hot zone to aż nie ma takiego dużego znaczenia. Dobra, tutaj jeszcze tego wariata dobiłem, tylko kurczę, szkoda, że on mnie trafił. Myślałem, że on mnie nie trafi, ale niestety mnie porobił. Zobaczymy, jak nasz szczurek tutaj to rozegra. Jeden gadżet jeszcze zmarnowałem przez to, ale no ja i tak te gadżety, <laughs> widzowie, tak jak widzieliście w tamtym meczu, zbyt często nie używam. Dobra, fajnie, jeszcze tego znokautowałem. Dobra, trafiła mnie. Dobra, jest okej, jest okej, bo przejęliśmy właśnie naszą strefę oraz zaczynamy trzymać ich strefę, więc jest naprawdę dobrze. Spróbujemy tym gadżetem. Ajaj, mało brakło, widzieliście to, naprawdę mało brakło, moi drodzy, żeby właśnie tam dobić tego Surge'a, ale fajnie, bo trzymamy ich strefkę, 70% zaraz będzie u nas, więc jest naprawdę dobrze. Używam sobie kolejnego już ostatniego gadżetu w tym meczu. Fajnie tam potrafiałem koletkę, koletka będzie dobita. Ten Gale tutaj za bardzo nie ma co zrobić, moi drodzy. Pyk, dobijamy go jeszcze, okej, udało się, moi drodzy. 80% mamy w tym momencie, więc jest naprawdę dobrze. Dobita jeszcze koletka, idzie Gale, Gale tutaj za dużo nie zdziała. Okej, dobra, <laughs> walnął sobie ten gadżet. Ja nie wiem, kogo on chce tam blokować w tym przejściu, nie wiem, teammate'a swojego, <laughs> czy o co chodzi. Dobra, 88, moi drodzy, no tamten Surge coś ładuje u nich, znaczy no u nas jakby na strefie, ale no to za dużo generalnie nie zmieni, ponieważ my w tym momencie już wygrywamy kolejną rundę i mamy 15 pasy, widzowie, 15 pasy, naprawdę to jest ogromna ilość. Od 900, bo miałem na 900 B, nie przegraliśmy ani jednego meczu, jak widzicie, 15 pasy i dwie giereczki tylko nam zostały, żeby właśnie wbić sobie kolejną postać na 30 rank. No powiem wam, że idzie naprawdę to w bardzo, bardzo szybkim tempie. Nie, coś niesamowitego, jak szybko my to wbijamy. Szukanie graczy, zobaczymy, kogo nam tutaj, moi drodzy, dolosuje i lecimy. Zobaczmy, kogo nam tutaj dobierze. Widzę, że randomy, więc w sumie spoko. Da nam jakichś bambików, chociaż no dawało nam teraz teammate, taki, żeśmy ich <laughs> rozwalali i to dosyć szybko. Uwaga, uwaga, kogo nam tutaj dobrało, moi drodzy, jakie postacie, nie wiem, szczur, oj, dobra, dobre postacie nam dobrało, Szczur, Clancy oraz, moi drodzy, Sergio. No, najgorszy z nich to jest generalnie Clancy, no bo Clancy jest teraz słabszy przez tego nerfa, ale i tak generalnie spoko postać, tylko że no w porównaniu do tego, co my mamy, no to nie jest on jakiś wybitny. O, szczurek właśnie bardzo fajnie porobił. Dobra, o pięknie, dobra, jedę tam naładować tą strefę, niech Bartuś sobie tutaj trzyma na tego szczura, myślę, że on sobie da radę, a ja przy okazji dłużej podładuję właśnie tą ich strefę, a to jest ta ważniejsza strefa, bo ciężej się ładuje. Dobra, trafiłem jeszcze tego wariata, szczurek, moi drodzy, nasz podołuje, fajnie jakbym trafił Surge'a, okej, dobra, ładnie, szczurek dobije. No, ja dobiłem, dobra, jest okej, 40%, moi drodzy, nie no, powiem wam, że znowu idzie bardzo fajnie, trzymamy ich tutaj na dystans. Nie trafiłem niestety ultem, no odklejka, odklejka, odklejka straszna z mojej strony. Dobra, spróbujemy tutaj kogoś, moi drodzy, ustrzelić. Nie udało się niestety, zmarnowany gadżet, ale jest dobrze, 63% do 23, moi drodzy, więc jak widzicie, mega dużo już tutaj zdążyliśmy nabić. Mam nadzieję, że zaraz tutaj, moi drodzy, o dobra, udało się dobić. Nasz szczur tam jeszcze wiedzie, bo na razie my mamy tutaj problem, żeby opanować naszą strefę, ale leci tutaj gadżecik. Bardzo ładnie, nie udało się nikogo <laughs> trafić. Mega OP gadżet, panda, mega OP gadżet. Nikogo nie trafiłem już dwoma gadżetami, widzowie, więc no, popisuję się umiejętnościami tutaj na gadżecie. Dobra, tego Clancy'ego jakby tutaj wyszedł, to byśmy znokautowali, ale powiem wam, że w miarę naładował ten Clancy sobie ten poziom. No tam w miarę dużo ma już do tego golda, no ale to i tak nic nie da, bo my już mamy 85%, on nawet jak teraz naładuje golda, to on już nic nie zdąży zdziałać, bo my tu wystarczy, że przesiedzimy w tej strefie jakieś, nie wiem, 6 sekund jeszcze już jest zwycięstwo, więc generalnie kolejne zwycięstwo na naszym koncie, widzowie, za łatwo, za łatwo idzie, już stałem w miejscu, Troszkę to była odklejka. Beka, jakbyśmy teraz karmę taką dostali i oni by, moi drodzy, to wygrali. No, myślę, że to by było mocne. Dobra, znokautowałem jeszcze. No ale nasz szczurek wystarczy, że on tam się wkopie generalnie w tą strefę, więc to nie problem, żebyśmy wygrali. Bardzo ładnie udało się zwyciężyć, moi drodzy. No i last gierka. Last gierka o 30 rank, moi drodzy, 16 pasy. 16 pasy, nie wiem, kiedy ostatni raz aż tyle pasy miałem, tak szczerze. No niesamowicie dobrze idzie, naprawdę, mega, mega dobrze idzie. Lecimy dalej, zobaczymy, co z tego wyjdzie, moi drodzy. 3 na 6 znaleziono graczy, oby nam dodało jakichś bambików. Poproszę tak, Clancy, Bull i, moi drodzy, El Primo. Myślę, że to by był bardzo fajny team przeciwko nam. Dało B, Serge'a oraz Gusa. No dobra, no dobra, no dobra, no nie jest to coś fajnego. Jeszcze wszyscy mają mastery, to mi się nie podoba. To może być zakończenie naszej pasy, widzowie. Ale bądźmy dobrej myśli, bądźmy dobrej myśli. Zobaczymy, jak to zagramy. Ale postacie mają naprawdę dobre, postacie mają naprawdę dobre, więc trzeba będzie uważać na tych wariatów, bo mogą nas tutaj znokautować. Nie ma co tutaj się oszukiwać. Dobra, jakbym trafił, kurczę, nie udało. A ja, jeszcze mnie dobili. Oj, no powiem wam, że nie wygląda to fajnie, nie wygląda to fajnie. Fajnie tutaj nasz szczurek znokautował. Dobra, trzeba ich wywalić tutaj. Oni strefy w ogóle prawie swojej nie ładują. Jest mega dziwnie to rozgrywałem, tak szczerze. Dobra, nasz szczurek niech tam leci. Ja sobie... Oj, użyłem tutaj fajnie, moi drodzy, tego gadżetu. Dobra, tutaj no troszeczkę bez sensu, że aż tak zaatakowałem do przodu, ale wygrywamy. Na razie wygrywamy. Trzeba uważać, bo właśnie ten Surge tak jakoś kampi dziwnie w tych krzakach. Trzeba na niego uważać, ja będę bardziej może stał na midzie. Dobra, no na razie okej. Myślałem, że tam podejdę, ale widzę, że już Bea się zrespiła, to nie będę atakował ich strefy bezpośrednio, będę bardziej bronił naszej. Dobra, nie trafiła mnie ta wariatka. Ona nie ma tego podwójnego strzału, tak jak ja, bo ona ma ten drugi star power z tarczą. Dobra, tego Gusa, kurczę, bo ten Gus też mocno obija. Zobaczcie, mam już tylko 220 życia. Dobra, nasz szczurek tam coś podał, jest dobrze. Tutaj jakbyśmy trafili tą wariatkę, kurczę, nie udało się. Tutaj, ajajajajaj, muszę się podleczyć, widzowie. No powiem wam, że naprawdę wyrównana gierka. Bardzo wyrównana gierka. Naprawdę może być ciężko, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze tutaj ten Surge przechodzi i on tutaj właśnie zaraz już będzie wbijał na naszą strefę. Na spokojnie sobie ładujemy to. Dobra, dobijemy tego wariata, dobiliśmy go, więc jest dobrze. Nasz szczurek też ładuje, więc nie jest najgorzej. Jak my zaraz to wydefimy, no to będzie naprawdę fajnie, bo nasz szczurek tam powinien sobie poradzić. Dobra, mamy 60, moi drodzy, 9%, 70 już praktycznie. Dobra, nie jest najgorzej, oni mają 77, widzę, to jest jeszcze do ugrania. To jest naprawdę jeszcze do ugrania, tylko nasz szczurek tam niestety padł, ja tutaj też za dużo na razie się nie mogę zdziałać. Tego Surge'a, kurczę, ten Surge jak dobrze gra, on tak omija te strzały, widzowie. Ciężko jest cokolwiek w ogóle na niego zdziałać. Dobra, Gusa trafiłem, Gusa dobiję, dobiłem. Dobra, bardzo ładnie, 70% do 78%. No wyrównana gierka na lasta nam tutaj siadła. No ale zobaczymy, czy uda się zwyciężyć. Zobaczymy, czy uda się zwyciężyć, moi drodzy. Gdzie jest ten Surge? No tego Surge'a trzeba uważać szczególnie. 38 sekund do końca.
Okej, jest dobrze, tam trafiłem. Okej, Surge tutaj leci na hyperze. No Surge może dużo zadać. Surge może naprawdę tutaj, moi drodzy, nas znokautować dosyć potężnie. Tutaj, okej, dobra, nie jest najgorzej. Trzymam tutaj ich na dystans, nie wchodzą do strefy póki co. Dobra, trafili mnie, 74, 78, no musi ich wygonić. Bartus Hypercharge'a musi walnąć na strefę. Nie walnął Hypercharge'a, no to przegraliśmy. Przegraliśmy, widzowie, niestety koniec passy, koniec marzeń, koniec złudzeń. Widzowie, niestety się nie udało, przegraliśmy, no musiał nastąpić kiedyś ten moment. Ale kurczę, taka mocna passa nam siadła. Zobaczcie, jeszcze, no nie jakaś mega mocna przegrana, no parę procent. Wyrównana giereczka, mocni przeciwnicy tutaj nam się trafili. No i niestety się nie udało, 986. Lecimy dalej, miejmy nadzieję, że zaraz właśnie dobijemy ten 30 rank. Mamy 993, moi drodzy, jeżeli teraz wygramy, dostaniemy plus 7, więc lecimy gierka o wbicie, moi drodzy, 30 ranku na B. Zobaczymy, czy uda się właśnie wbić ten 30 rank. Co to jest za teamkom, człowieku? Nie, jak my na coś takiego przegramy, to ja już, widzowie, nie wiem, o co chodzi. Chuck tutaj, to co on se rozłoży pachołki z jednej strefy do drugiej będzie jeździł. Byron, nie wiem, co on chce leczyć, chyba Franka. A Franek to będzie od nas dostawał na łeb z daleka, więc no mega dziwny tak szczerze ten team compik, ale no dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Frank już został znokautowany, nasz szczurek tam se zaraz przejdzie i na spokojnie zada im damage. Ja tutaj mam loa, więc muszę się podleczyć troszeczkę, mnie ten Byron akurat pobijał, bo no jak ktoś ogarnie Byrona, będzie dobrze strzelał, no to może nas tam pobijać leciutko, ale no tak czy siak my powinniśmy tutaj, moi drodzy, zwyciężyć i przez to też również, jak widzicie, na razie wygrywamy. Dobił mnie niestety 32%. No nie podoba mi się to, że tutaj zaczęli przechodzić na naszą strefę. Z Bartusem musimy ich tutaj, moi drodzy, właśnie ogarnąć, żeby oni nam tutaj nie pozadawali jakichś mega dużych obrażeń. No i Szczurek musi ładować ich strefkę. Szczurek musi ładować ich strefkę. Na razie fajnie to wygląda. Tutaj jeszcze tego wariata prawie że dobił. Okej, ja sobie odpalę, moi drodzy, myślę, że to właśnie odpalę. Nie chciałem strzelić tym atakiem, a niechcący strzeliłem. Dobra, tutaj, kurczę, trafię go. No ciężko może być, ciężko może być. Dobra, teraz, dobra, dobity bardzo dobrze. Mamy 70% do 50%, nie no, powinniśmy wygrać, ładujemy obie strefy naraz. Dobrze jest, moi drodzy, fajnie szczurek tutaj wjeżdża, szczurek trzyma, tamten wariacik zaraz co, przejdzie na drugą stronę, co mu w sumie nic nie da, no naładuje sobie strefę, tylko że oni już przegrywają wariacie, więc nie wiem, co ty chcesz ładować. Dobra, jest okej, walimy sobie jeszcze gadżet, bardzo ładnie znokautowaliśmy ich. Mamy to, moi drodzy, 30 rank na B, kolejna postać na 30 ranku na moim koncie, bardzo się cieszę. Ja wam, moi drodzy, dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeśli tak, to łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wpadajcie na kanał Panda, wpadajcie również na mojego Instagrama. Trzymajcie się, cześć!